Jacek i Hania, jej, nie, to jest źle, ja nie umiem. To jeszcze raz, Jacek i Hania, jej! Hania, Jacek. Oboje urodzeni w tysiąc dziewięćset czterdziestym, Jacek w Wilnie, Hania w Cierpicach. Gdy Hania była mała, zerwała z cudzego krzaka agrest i zjadła go. Poszła do kościoła i wyspowiadała się z tego. Kiedy Jacek był mały, marzył o rowerze. Pewnego dnia, przechodząc obok kiosku, zobaczył loterię, gdzie główną nagrodą był rower. Zastanawiał się, czy kupić, czy nie. Ale nie kupił. Po pewnym czasie okazało się, że ktoś wygrał w tym kiosku rower. Jacek studiował fizykę molekularną i teoretyczną. Zostaje profesorem w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Hania. Hania studiuje prawo, ekonomię i zarządzanie. Zostaje doktorem prawa w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym. Hania i Jacek poznają się nad cudownym i przepięknym Morskim Okiem w Tatrach. Ślub. Miłość, radość, szczęście. Łukasz, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty piąty, Maciej, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy, Marta, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi. Jacek wyjeżdża do Kanady na rok do pracy.
Jacek i Hania działają w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy w Solidarności. Nareszcie wolność! W Polsce. Hania i Jacek mogą swobodnie podróżować i pracować na całym świecie. Interesujące i ciekawe podróże dookoła świata. Hania i Jacek wykładają na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika w Toruniu. Jacek jeździ na konferencje i staże naukowe do wielu krajów. Hania prowadzi dużą firmę konsultingową Karstens. Hania i Jacek dostają wiele ważnych państwowych odznaczeń, a także, co jest naszym zdaniem najważniejsze, dla najlepszych dziadków na świecie. W połowie lat dziewięćdziesiątych Hania i Jacek kupili dwunastohektarowe gospodarstwo pod Toruniem w Cegielniku. Lasy, pastwiska na piaskach. Jest cudownie, w nocy widać drogę mleczną, rano wschody słońca. Obok są żurawie, sarny, łosie. Ludzi nie ma. Mają psy. Jacek jeździ na rowerze, a Hania zbiera grzyby. A może upiekę sernik?